Widziałeś, widziałeś Natanka kiedyś? Ten filmik Natanka?
A kto to jest Natanek?
Nie oglądałeś? Tego, to co, taki filmik kiedyś parodię nagrałem, wiedz, że coś się dzieje, to on tak stoi, taki ksiądz, puszczę ci to zaraz. I on mieszka w Grzechyni, Łukasz dzisiaj o nim czytał, że on gdzieś tam w Grzechyni ma, rozumiesz, yy, to siedlisko swoje i trzeba by tam jechać, pojechać, jechali i tam ojcze, i tam kazanie, czy rada, rady, wej,
A może byśmy do niego, do niego jechali i tak powiedzieli: Ojcze ukochany, przenajświętszy, rady, daj nam takiej rady życiowej i daj nam swoje błogosławieństwo, byśmy mogli nauczać w Twym imieniu.
w imieniu i tam pojechać w ogóle do niego show zrobić, pogadać, zobaczyć, co tam się dzieje, pośmiać się, przemówić, przemówić, obrazić śmiertelnie tych takich złych, tych przeciwników, a tam są rycerze, tacy, rozumiesz, rycerze tego ojca Natanka.
Pośmiać się, rozumiesz, kogoś, kogoś, rozumiesz, obrazić, kogoś śmiertelnie. No. Tak? Ma takie...
Co skaczą, widziałem, kiedy leżą na ziemi, skaczą, płaczą, tak rozumiesz, ojciec Natanek idzie z, z tą y,
A to moglibyśmy dostąpić do jego jakby takiej armii, żeby, żeby, ale żeby nas y, wynagrodził, żeby nas uzbroił wynagro- i wynagrodził.
armii, da, <laughs> armii takiej. No. Stoił. I ojciec Natanek, rozumiesz, idzie z takim berłem, jak to się z buławą, z buławą władzy i tak po łebach bykowcem leje wszystkich, a oni tylko leżą, trzęsą się i ojcze Natanku, stanowimy twoją armię!
No. Tak, no. Bij, bij do woli, ciała nasze nieprzyjemne.
No.
A on mówi: okropne, jak widzę wasze ciała, to mi się żygać chce.
No. I to takie hity można...
Zakosztujcie bykowca świętego.
<laughs> Chłopie, jakie rzeczy można by gdzieś...
Zakosztujcie rózgi, o, rózgi tego jest z Biblii.
Ruski!
Zakosztujcie rózgi metalowe.
No. Chłopie, jakie rzeczy można by zobaczyć, jakie nieprawdopodobności, jakie cuda, tylko to trzeba się jakoś wyrwać z tego Tarnowa, jakoś wy...
No ale popatrz, ale takie natanki, no i popatrz, no i gdzieś to on zamarł, czy, czy działa, czy gdzieś to jest, czy o co to chodzi?
Jest w jakiejś Grzechyni, w Grzechyni gdzieś tam ma jakąś taką siedzibę, jakiś taki dwór.
No ale i patrz, no i już się po tylu latach, no kiedyś to było mocne, ostre, aż doszło patrz, do jakichś spraw sądowych, ale patrz, ale to ja nie przypuszczałbym, że taki czy, czy taki stworzyna, że żyje to jeszcze parę.
Gdzieś tam jest, dogorywa, rozumiesz.
Tak?
I my musimy, bo Kuba, nasze zadanie,
Albo ja to pamiętam faktycznie, bo tam reporterzy chcieli do niego dostąpić i on miał swoją armię, ochronę, ochronę, armię.
no i tam bił armię, obronę, ochronę, miśkowali, oczy wyłupywali.
Ale tam nie szło nawet dojść, dojść do niego, dostąpić bez jakichś specjalnych zezwoleń, bez tego, rozumiesz, zanim cię nie prześwietlili, tylko rozumiesz, tylko, tylko to rozumiesz takie, wiesz, ja to pamiętam, ja boskie, to tu mówisz, że to dalej to jest?
Dojść, dostąpić. Olej. Klili. Podstępne. No, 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 no. Tak. I my, rozumiesz, powinniśmy wszędzie.
To czemu my tam jeszcze nie zajechaliśmy i tam i, i nie zaznajemy takich, rozumiesz, życiowych nauk tam?
No właśnie. I to gdzieś niedaleko nas. Nauk, a i my, bo nasze zadanie to jest, rozumiesz, jeszcze wszystkie takie pokazać, takie różne takie postacie, postacie prawdy przed śmiercią, prawdy objawione.
Wszystkie takie na te postacie wynaturzeńca przed, przed, przed śmiercią jeszcze.
Musimy dążyć do prawdy objawionej, do, do prawdy objawionej, do konsensusu, rozumiesz, i pokazać wszystko, niech ludzie to widzą.
Nie wstydzić się. I to poszczególne życie tych wszystkich postaci, jak jest Korombla do Korombla tam do domu pojedziemy, pokażemy całą prawdę o każdym.
No nie no, trzeba, ale Korombla też trzeba pokazać, oczywiście.
Całą prawdę o każdym, o Koromblu, o Bieszczanowskim.
Bieszczanowski.
Do Tabisia pojedziemy na obiad. Niech częstuje, niech młodym, rozumiesz, funduje, częstuje. Do każdego tak będziemy pół, pukać, podjeżdżać.
Ale podjedziemy do Tabisia i jak nie da, jak nie, na jałmużnę nie rzuci, to podjedziemy z kamerą i wszystkie majątności jego pokażemy i wyliczymy.
No. No ci do skarbu, do urzędu skarbowego wyślemy.
I, i do tych ludzi zdenerwowanych, pracowników i powiemy, gdzie można go znaleźć, żeby go bykowcem sprać.
No. No.
Gdzie można znaleźć waszego szefa i gdzie można bykowcem z niego wycisnąć yy, prawdę.
Dobro i zło no, no ci sobie zobacz, prześwietlić
Wszystkich, co mają majątności w Tarnowie, musimy tak przeanalizować jeszcze i osądzić, osądzić tak, rozumiesz. Czy są godni, rozumiesz, do, żeby taki, posiadania takiej majątności, nie?
posiadania. A nie mało tego, nie tylko tych, rozumiesz, oszustów wszelakich i tak dalej, ale wywiedzieć się, rozumiesz, to wszystko, poznać po pierwsze, czego nie znamy, całą prawdę o naszym rodzie.
No.
Bo tam było tysiąc takich ciotek, Jana, Włada, Krycha, Marta, rozumiesz, Tosia, Zdzicha, Cipa.
Zdziecha, Anastazja, Anastazja, Franceska, Cipeska,
No. Właśnie, Włada, rozumiesz, jakaś tam
Włada, Śniada, Jada, Srada, Zocha, Kulfoniocha.
Zocha! No, Stefana, Stefana, Kazimiera, Stefana,
Nie, nie żałowała. O, Kazimiera, no.
Stacha, Jana, Andrzeja.
Jana, Włada, Andrzejada.
Tysiąc takich ciotek mamy w rodzinie, co miały też majętności bezdzietne i to wszystko znikło przed naszymi oczami.
No i gdzie to jest? Właśnie musimy to wszystko się, do, ale dojść, nawet dojść, gdzie to, co się z tym stało, kurwa, rozumiesz?
Ten, upomnieć, dojść, gdzie to jest? No.
Bo to, to mogą być takie majętności, co jest, nie przeszły żaden, żadne ręce, rozumiesz, nie, nie znają swojego statusu prawnego, rozumiesz?
W żadne ręce czek statusu prawnego, czekają na, na dopiero odkrycie, na, czekają na spadkobiercę.
A państwo, a państwo łaknie kontrolę nad tym przejąć, taką darmową, rozumiesz?
No, no.
I czeka i nie łaknie nas wcale odnaleźć, rozumiesz, tylko łaknie, rozumiesz, żebyśmy się nigdy nie odnaleźli.
No.
Zresztą tak zawsze postępowało. Państwo uwielbiało takie darmowe, darmowe majętności, rozumiesz, no. Że tak, żeby ktoś nie odebrał spadku, czy majętności, czy czegoś.
Pos- my powinniśmy się spotykać z ludźmi, wyjść do ludzi.
Wyjść do ludzi, posłuchać, co oni, jakie mają żądania, jakie mają pragnienia, jakie sprawy, jakie sprawy, jakie problemy.
Pragnienia, żądania, problemy, ro- być takimi namiestnikami, takimi nami wsi prawdy, rozwiązać wszelkie zagadki.
Namiestnikami ludzkości, rozumiesz?
Bo jak faktycznie tak jak mówisz, jak Bóg jakiś istnieje, to, to musi być Bóg i, i jaszczuroczłeków, i jaszczurów myślących, i ludzi, i ufoludków.
Tak. Czyli to wtedy jest Bogiem wszystkich, no.
Wszystkich. I ufoludków, i jaszczuroczłeków.
I, i wcale by nie siedział, kurwa, tutaj na chmurze.